Cześć, witam was wszystkich bardzo serdecznie, jestem Ignacy. Moi drodzy, przed nami ostatnia kampania, Siewca Rozpaczy, trzymisjowa, no nie jest długa, bo w ogóle to nie były długich kampanii akurat w tej części. Dobra, lecimy, zobaczmy, o co chodzi. Najeźdźcy wreszcie zostali wygnani ze spornych ziem. Przyszedł czas odbudowy, lecz pojawił się człowiek, Faruk Vlein, który pragnie na zawsze wyzwolić sporne ziemi spod władzy Erafi Avli. Aby odnieść zwycięstwo, musi znaleźć Grala w ciągu 3 miesięcy. Easy. Chyba buty. Zawsze ciężko o tym wyźle. By podkreślić wagę do deklaracji niepodległości, potrzebny nam symbol. Jeśli jest nim zaginiony setki lat temu Graal. Musimy go odszukać. Jeśli chcemy wprowadzić w życie nasze plany, mamy na to tylko 3 miesiące. Go!
Po raz pierwszy w historii naszego kraju ludzie i elfy walczyły ramię przy ramieniu przeciwko wspólnemu wrogowi. Kiedy uroczystości zakończą się, stare waśnie powrócą i wznowią się konflikty terytorialne. Musimy wspólnie pomyśleć nad przyszłością naszych ziem. Jeżeli nasza walka o niepodległość ma być wygrana, potrzebujemy czegoś więcej niż tylko armii. Potrzebujemy symbolu. Odszukaj kielich Graal w krainie, gdzie jednorożce rozmawiają z drzewami.
Czy jednorożce rozmawiają z drzewami? Nice, dobra. Kiedy gromadzisz swoje siły, aby znaleźć Graala, dochodzą cię słuchy, że siły Erafi i Avli mobilizują się w celu przeszkodzenia ci w walce o niepodległość. Właściwie milicja z Erafi i Avli już stoi na twojej drodze. Na szczęście brakuje im jednak dobrego przywódcy. Część miejscowych opowiada się za tobą, jednak większość nie zajmuje miejsca po żadnej stronie. Musisz odnaleźć Graala, aby przekonać do siebie pozostałych niedowiarków. Bez niego oddziały z Avli i Erafi pokonają twoje wojska, a ty sam zawisisz na najbliższym drzewie. Dobra, go. Mefala. Wiecie co? Nie, to było głupie. Powtórzę jeszcze raz, przepraszam. Bo ja chciałem co innego. W gruncie rzeczy powinienem był zrobić coś innego, lepszego. Powinienem był zrobić tak i tak. Dlaczego zapytacie? O wojsko. Ja nie mam księgi czarów. Mam księgę czarów. To w ogóle easy. Artefakty jakieś? Nope. Dobra, jest pierwszy Graal. Okej, good. Czekajcie, przekładajmy armię jakoś mądrzej. No, zróbmy takie jedynki. Dawaj tu i dawaj tu. O! Zajebiście. Dobra. Ciekawe, czy taki sam jest tutaj, z tej strony gdzieś. Może jak będę tu wychodził, to może znajdę to. Dobra, aha, tu wrogów nie mam na tej mapie. Dobra, rozumiem. Krasnoludy do nas dołączają. Przyzwanie Aj, zapomniałem o jednej ważnej rzeczy. Powinienem był wyciągnąć ciebie. No, ale teraz te wszystkie podstawy zrobimy. Dawaj tu. Nie, że tamte surowce jakoś będą mi mega potrzebne, ale... Skoro nie mogę budować tu. Obstałem, że będą tu jakieś walki zaraz. Czekaj, co tu jest napisane. Chodź tu. O! Pułapka, rafiańscy kusznicy otwiera ogień do twoich wojsk.
Elfy oberwą, no. Weź, ktoś musi się skupić na ogniu. Może morale? Plox? Dobra. Good. Zacznij od tego. Jeszcze strzelał raz. Moje konie. Dobra, dwóch koniarzy. O, znaleźliśmy skarb. Dobra, centarły. Blind. Mnóstwo pikinierów. To nie powinno być strat. Znaczy, kurde, nie zrobiłem sobie jedynek. Teraz o tym myślę. To nie było najmądrzejsza rzecz na świecie. Jedynki by mi się bardzo przydały. Oj, czy ja nie za blisko podszedłem? No właśnie. I to było głupie. Bo teraz straciłem fajną okazję. Go to. Ty musisz zabrać kontratak w takim razie. Jeden krasnolud padł. I tak będziesz w stanie do mnie podejść, nie? Blind? Bez sensu. Zróbmy tak. Zrób tak. Teraz ty uderzysz od tyłu. Chociaż, nie wiem, czy da to ruch. Dobra. A, był początek nowej tury. No, ach, głupio. Pewnie dało się mniej tu stracić. Okej. Szkoda, że nie dostałem tych wojsk, co oni dostali. To jakieś centaury bojowe, coś. Slow. Dobra, będzie trzeba tą armię przestawić. Niech to pies. Powinienem był tu zrobić wojsko. Nas będzie boleć. Potracimy sporo. Tak. O, potracimy sporo. Niedobrze. Kurwa! I teraz stracę jeszcze centaura, bo źle się ustawiłem. No ale dużo straciłem. Niedobrze. Jedynek nie porobiłem w ogóle.
Mhm. Ty jesteś w stanie do niego dojść? Jesteś, dobra. Strzelasz. Ty zajedziesz tu. Ty bij go z tej strony, dobra. Coś tam stracimy, ale... Ustaw się tak. Dobra. Dobra. Podstawowych centaurów chociaż mamy. Tu są drzewka. Fajnie byłoby przekazać te wojska Mefali jednak. Mhm. Spróbujmy tak. I tych by trzeba pogonić, żeby przekazać Mefali armię. Płatnerz. Rzut drzewka +1, zajebiście. Masz trochę lepszą armię niż reszta, nie? Uciekają, zajebiście. Weź krasnole. Teraz ty, Malcolm X. Przekaż jej całą armię. Dobra, nie będzie jeden centaur. Mefala. O, to są strażnicy jacyś graniczni. O, ciekawe jak je otworzyć. Szkoda, tak tu stanął. Niedobrze. Pozbieraj te kopalnie, co tam jest. Co my tu w ogóle możemy ciekawego zrobić? Jakiś tam ratusz, nie? Oddajmy turę. 10 pierdolniczków to trochę za dużo. Jak na mój gust. Dobra. Bez sensu, powinienem był to walczyć. W sensie lenistwo głupie i nic poza tym. Dobra, Mefala. Go tutaj. O, jest pułapka kolejna. Dobra, nie jest dużo tego. Nie, ale to chcę tak. Uciekają to dobrze. Błagam, ucieknijcie. Kilka elfów. Zajebiście. Tak. Uciekają kozacko. Mogę, będę musiał armię, że tak powiem, dowozić tutaj raczej. Widzę, że nie mogę budować żadnej armii. Czy teraz im dłużej gram, tym więcej sobie przypominam te mapy. Kto miał armię? Ty, Malcolm. O, bo mówię, te kampanie kiedyś grałem, to nie jest tak, że ich nie znam, nie?
Tak można przejść. Elfy. Super. Garnizonik. A tu już są fajne rzeczy. Dobra, ty będziesz stąd zbierać wojsko. No powiem tak, zapiszmy rozgrywkę. Dla mnie w porze straty. Są bardzo przyzwoite. Okej, to jest monoid wyjścia. Tu się muszę dostać jakoś do środka. Ratusz. Skończ turę. Teraz ty staniesz tu. Okej. Byłoby zajebiście, gdybyś dowiózł jej to wojsko jednak. Dobra, faktycznie, no może nie żartujmy sobie. Przekaż artefakty, przekaż całą armię, jak tylko możesz. No trochę tego mamy, nie za dużo, bo nie za dużo to fakt. Zapisz rozgrywkę. Na tę bitwę trzeba uważać. Dobra, w porządku. I tu. Nie, może nie traćmy. Slowa nie mam, to boli. Morale, morale. Zajebiście. Dobra, dwa centaury zwykłe tylko. Zajebiście to pograliśmy. To się mega cieszę, że to wyszło. Szósty dzień. No, spróbujmy tak. Skończmy turę. Oj, nie przeczytałem wiadomości. Kurde, szkoda. No, już nie będę wczytywał. Ty masz wszystko. Staniesz tu. No, może staniesz tu nawet. Chociaż tak, się przyda mi tutaj jeden zbieracz ze mną. Dobra. Morale. Świątynia przed weekendem. Tu też nikogo nie możemy stracić. Szybkens. Morale, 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 morale. Zajebiście.
I teraz tak. I powinniśmy się wyrobić tak. A nawet jeśli nie, no to tak. Pięknie. Będziesz bliżej. Ha! To w ogóle idealnie. Dobra, zabierę kontratak i robimy to samo. Hop. To jest nowa tura. A, nie miałem ruchu, dobra. Na szczęście nie straciliśmy. Tylko dwa krasnoludy. Bo ale tak. Plus jeden do mocy. Jak długo mamy dobre morale, to bym zaatakował jeszcze ich. No niech to. O kurwa! Dobra. Już wolę tak. Czy drzewce chcę brać? Nawet nie mam bardzo gdzie, więc niestety nie mogę sobie na to pozwolić. Kilka elfów. 20 leśnych elfów. Zajebiście. Malcolm nie ma ruchu. Szkoda. Ty masz tu, ty masz tu, ty masz tu. Tydzień kruka przede mną. Nie stać mnie na to, bo siarka. Mhm. Szkoda. Pegazy na pewno. Boże, znowu? Przechodziłem, to tego nie było. Dobra, weź co możesz. Weź co możesz, weź to. Weź tam. Ty bierzesz elfy. Bierzesz was, Uland bierzesz was. Przechodzisz tędy. Tędy. I tędy. A mi zajebali. Bardzo bolało. Dobra. Teraz gem. I tu Malcolm. I gem mu przekazuje wszystko. I tu do góry. Dobra, wezmę to tak. Trochę mi na czasie zależy. W sumie w tydzień na razie gram, więc tak dobrze, więc... Skończ turę. Dobra, to tak, tutaj gem starczy, żeby obskakiwać te rzeczy wszystkie. Malcolm lecisz, będziesz tam też kolejnym zbieraczem i tyle. Przydasz mi się bardziej w taki sposób.
O! Tak jest. Dobra, to oznacza, że bierzemy was. Dobra, zacznijmy od ciebie. Bombowo, tego potrzebowaliśmy. No i teraz ta armia zaczyna wyglądać. Jedynki. No, można grać teraz. Dawaj. Spieprzać mi stąd. Dobra, ty staniesz tu. To są smocze urwiska, dobrze widzę? Wow, <laughs> nice. A i Malcolm. Ulan, przepraszam. Dawaj tutaj. A co to było? No, można było brać w gruncie rzeczy. I skończmy turę. O, obelisk. Super. Mhm. Ty lecisz tam, ulepszysz tych drzewcarzy. A ty jedziesz tu, bo tu są jakieś tam do zbierania rzeczy. Pierdki, bo pierdki, te portki legionisty to jest jedna z najmniej przydatnych mi rzeczy. W sumie to ja powinien was rozsmarować. Dobra. Bez strat was powinienem rozsmarowywać. Dobra, good. Tak, potrzebujemy was. To jest zajebiście ważne. Znaczy nie jest to zajebiście ważne, ale jest to ważne. Ty masz co robić. Ty tam z tymi drzewcami jechałeś. Na ulepszenie. I ty masz pojechać z nimi na ulepszenie. Dobra, kończmy turę. Mefala chciałbym tu. Uland, Mefala. Mefala jedziesz tu. I tu. I tu. A w sumie zrobisz tak. Lepiej na tym wyjdziemy. Ty będziesz zbierać i z tym iść. A ty przekaż drzewca w takim razie, no co? No nie jest tak, że on mnie znacząco jakoś spowolni. On powinien bardziej pomóc. Tych musisz zebrać i ty będziesz zbierała tam z dołu. Dobra, good. Krasnoludzki wojownik przyrost. Cztery jednorogi to już jest naprawdę ładny wynik. Jaki uda nam się zaraz osiągnąć. Cyk i cyk. Teraz ty zbierasz stąd.
Zbierasz stąd, idziesz tu. No, będziesz szła do góry. Radość. Dobra. Pięknie. Ale tych encounterków tu jest małych. A są zajebiście przydatne niektóre z nich. Dobra. Chyba tu muszę zejść, bo tu też jest Graal, więc no muszę z wami powalczyć. Nie, starajmy się tego nie robić. Blind na ile tur? Kurwa! Ale mi zajebał. Czekajcie. Chcę, żeby ten uderzył. Tylko on. Teraz wait, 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 wait. Uderzasz tylko ty. On się wyzwala i mi odda. Jednego straty i teraz bije ciebie. Git. Mistrz magii ziemi. Czy miałem slowa? Nie. Go tutaj. Zbroja cudów. Dobra. 15 jednorogów to chyba pozamiatane mamy. Cyk. Cyk. Dobra, dawaj Mefalka, podejdź tu. Zrotuj mi te jednorogi, daj mi podstawę, daj mi... Dobra, może nie, faktycznie jednego to daj mu. To ty będziesz z tym jechał. Mefala w tym czasie go tu. Zbierzesz to. Gem. Dawaj tak. Dawaj tak i po elfy. Ty masz to. I do góry. Dobra, koniec tury. Uland tu. Cyk. Spieprzają, mam za dużo jednorogów już. Nie wiem, czy ja muszę stracić coś w tej bitwie. No właśnie, tak myślałem. Znaczy, czy wiecie, co to oznacza? Posiadanie tej jednostki? Fuj, dużo oznacza. To oznacza, że mamy złotego smoka. A to już jest bardzo, bardzo ładny wynik do posiadania.
No zapisz grę. No nie sądzę, że coś głupiego tu będzie, ale... Dobra, jednak jest. Dobra. Mamy 2 miesiące, więc spokojnie. Tu są jakieś jednorożce. Ciekawe, czy to jest... Jak to na mapie wygląda? Ciężko powiedzieć. Wjazd, bagna. No to pewnie tu. Tak by wypadało, ale wypada też jeszcze jedna rzecz, że będziemy sobie na ten moment kończyli, więc ja bym Ignacy, byście wy, a to były Heroesy trzecia. My widzimy się już wkrótce. Cześć.